Karolina Dobrowolska, witam Państwa przepięknie o poranku. Witam Państwa obrazem śpiącej trochę Warszawy. Bo muszę przyznać, że dzisiaj fantastycznie się śpi, nie chce się wstawać, ale może dobrą pobudką będzie wiadomość, że dziś przed nami bardzo przyjemny i pogodny dzień, choć rano w wielu miejscach zalegają mgły. Z nad południowo-wschodnich obszarów już odpływa ta strefa wilgoci, która wczoraj tutaj przynosiła opady i już teraz o poranku nie pada i także tutaj jest najcieplej, czternaście piętnaście stopni, więc bardzo ciepły poranek mamy na południowym wschodzie kraju. Mgły utrzymują się także jeszcze w rejonie Suwalszczyzny, a także Wrocławia, Zielonej Góry, ale poza tym jest bardzo dużo słońca. Widzieliśmy, że w Warszawie już dzień się budzi, tutaj dziewięć stopni, natomiast najchłodniej jest na Suwalszczyźnie, tutaj jedynie pięć, ale i słońca nie brakuje. Z biegiem dnia też go nie zabraknie. Właściwie w całej Polsce możemy liczyć na te pogodne chwile. Jeżeli pojawią się opady, to właściwie niewielkie, to może być nawet i mrzawka w Rzeszowie. I tutaj też będzie to część Polski, gdzie będzie najcieplej, nawet do dwudziestu czterech stopni dzisiaj tutaj, więc bardzo, bardzo ciepło. Jak na końcówkę lata, właściwie już taki przedsmak jesieni. I drodzy Państwo, najchłodniej na północy, tutaj osiemnaście stopni nad samym morzem, dwadzieścia od Szczecina aż po Suwałki, dwadzieścia jeden stopni od Warszawy po Poznań, dwadzieścia dwa we Wrocławiu, osiemnaście w Krakowie i tutaj też niewykluczone, że po południu będzie się zbierać trochę więcej chmur. Ciśnienie dzisiaj spada, więc jak najbardziej rano możemy sobie pozwolić na filiżankę mocnej, czarnej kawy. No to ja też idę na kawę, wracam do Państwa za pół godziny. Do zobaczenia.